Na etacie anioła, czyli posyłany od jednych do drugich i ciągle musi być w drodze, bo przed chwilą jeszcze kończyliśmy, co prawda też posiłek już po mszy świętej dla sympozjum katechetycznego naszej archidiecezji i to jest kilkaset, do blisko 1000 osób, nie księża, tylko katecheci świeccy i siostry zakonne. I to jest właśnie po sąsiedzku taki dom modlitwy, a jednocześnie formacji, nie tylko dla księży, dla kleryków, ale dla ludzi świeckich. I teraz zaledwie te kilka dobrych metrów przechodząc, przychodzę tutaj do Was, do Waszej wspólnoty, do Waszej modlitwy. I dlatego cieszę się, że jesteście takim dobrym miejscem w znaczeniu wyspami. Kiedyś papież Benedykt XVI to nazwał, że chrześcijaństwo w przyszłości to będzie polegało na takich małych wyspach. Ale pamiętajmy na słowo Chrystusa, że nie bój się, mała trzódko, bo to ja zwyciężyłem świat i to ja zwyciężam świat. Dlatego chcę powiedzieć, że niezależnie od ilości osób, które się gromadzą w imię Jezusa, to On sam powiedział, gdzie dwaj lub trzej zgromadzeni są w imię moje, tam ja jestem pośród nich. I dlatego cieszę się, że jesteście taką kolejną wyspą, która nie tylko ocala to, co najważniejsze, a więc więź z Bogiem, ale również i więź pomiędzy sobą, poprzez modlitwę, poprzez wiarę i tym samym odpowiedzialność za nie tylko siebie, ale i za ludzi mojego życia, mojej drogi. I moi drodzy, to dopowiedzenie, żeby już tak dopowiedzieć papieżem Benedyktem XVI, znowu znalazłem w spotkaniu z ostatnio goszczącym tutaj u nas księdzem kardynałem Robertem Sarah. On jest prefektem Kongregacji do Spraw Kultu Bożego i Dyscypliny Sakramentów w Watykanie. Był tutaj na forum szkół katolickich, miał swoje wystąpienia, swoje referaty. Później przewodniczył też mszy świętej, którą celebrowaliśmy w języku łacińskim w Bazylice Jasnogórskiej. I on między innymi powiedział tak, że musimy być takimi małymi wyspami. A co to znaczy? Każda rodzina, każda parafia, każda szkoła i każda wspólnota, i tak wyliczał poszczególne grupy, ma bardzo podstawowe zadanie.
Wygnać kłamstwo ze swojego środowiska. Kłamstwo. Bo od tego się wszystko zaczęło. Gdzie jest grzech pierworodny zakorzeniony? Uwierzenie w kłamstwo. Szatan tak skłonił człowieka, pierwszych naszych rodziców, że oni uwierzyli w kłamstwo, uwierzyli szatanowi, a nie Bogu, który zakazał im wychodzić ze spożywaniem tego owocu w ogrodzie Eden. I dlatego to ciągle do nas powraca jako podstawowe zadanie. Wyrugować kłamstwo z naszego życia codziennego. To wtedy dopiero będziemy uzbrojeni w siłę Ducha, o którą prosimy, i wtedy przyzywamy Ducha Świętego do pomocy, żeby nauczył nas prawdy o Jezusie całej, kim On dla nas jest. Doprowadzić nas do całej prawdy, przekonać świat o grzechu, o sprawiedliwości Bożej, o sądzie Boga i uczynić nas świadkami. Ale czego? Prawdy. Czyli wyznawanej prawdy, że Jezus jest naszym Panem. Dzisiaj w czytaniach liturgicznych właśnie świętego Andrzeja Apostoła będziemy z fragmentu listu do Rzymian odczytywać, że jeśli swoimi ustami wyznasz, że Jezus jest Panem, uzyskujesz usprawiedliwienie. I tym sercem później i ustami wyznawana wiara prowadzi nas do zbawienia. I to jest dla nas droga. Czyli z jednej strony zadanie nie uczestniczyć w kłamstwie, jakimkolwiek, czyli nie wchodzić w kompromisy, bo wtedy łatwo się człowiek ulega zwiedzeniu, to znaczy da się oszukać. I wtedy dopiero staje pytanie, kto mi mówi prawdę? Albo po której stronie jest prawda. A dzisiaj ludzie najczęściej usłyszycie, każdy ma swoją prawdę. Każdy ma swoje sumienie. Ale co to znaczy? Prawda bez odniesienia do Boga i prawda bez odniesienia do sumienia w Chrystusie? To znaczy, że jest to kłamstwo kolejne, że człowiek staje w miejsce Boga i chce być kreatorem prawdy, czyli stworzycielem prawdy. I wtedy dopiero, kiedy dotyka go cierpienie, śmierć, dopiero wtedy otwierają mu się oczy, że poszedł w niewłaściwym kierunku. Ale tutaj to powiem, że już wchodzę prawie że w naukę rekolekcyjną. Dlatego mówi, zapraszam o piętro wyżej, bo to była niedziela, na mszę świętą. A jeden czy drugi w sile wieku mówi tak: nas to nie interesuje. Myśmy tutaj przyszli w innej sprawie.
I później szedł znowu za godzinę, za dwie. Podobna reakcja. I później obliczają głosy. Oczywiście na pierwszym miejscu koalicja wyborcza, obywatelska. Na drugim Sojusz Lewicy Demokratycznej. W Anglii tak jest we Francji, tak jest w Niemczech. To są znowu, wracam do czego? Wysepki. To są już nie zagospodarowane miejsca wspólnot kościelnych, tylko to są wysepki. Czyli jakaś mniejszość. Ale nie możemy się tym przestraszyć. Tylko właśnie umieć docenić to swoje miejsce, które mnie Pan Bóg wyznaczył na ziemi. I dlatego jeszcze raz teraz powtarzam o prośbę o ufną modlitwę o kapłanów, żebyśmy nie byli zdani na takie pola, gdzie nie będzie pasterzy. Gdzie nie będzie pasterzy. Dzieliłem się też taką sprawą z tymi katechetami moimi tutaj, że w ostatnim tygodniu zmarł ksiądz emeryt. No to zrozumiałem, już nie będzie pomagał tam w jednej czy drugiej parafii. Ale nagle słyszymy, zmarł ksiądz Dariusz, mający 43 lata. I posługiwał koło Myszkowa w parafii Nowa Wieś. I przyznam się, że ja nie mam na jego miejsce kogo posłać. A ludzie jutro będą oczekiwać na mszę świętą. Co z tego, że wypełnili kościół, można powiedzieć, jak nigdy dotąd. Bo jak młody ksiądz umiera, to tym bardziej się ludzie rzeczywiście mobilizują i płaczą i modlą. Ale nie wyproszono z tej parafii przez ileś tam 30 lat żadnego powołania. I ja mam prawo dzisiaj tak powiedzieć, to przyjeżdżacie do mnie i prosicie o księdza, proboszcza, a czy daliście ze swoich rodzin, wyprosiliście powołanie? Kogo ja mam posłać, jak nie mam w tym domu tutaj po sąsiedzku wystarczającej liczby kleryków, żeby później uzupełnić tych, którzy już odchodzą poprzez śmierć? I dlatego, moi drodzy, trzeba nam naprawdę czuwać na modlitwie, tak jak to nas zachęca Adwent, i pełni wdzięczności, ale i prosić Boga o ożywienie naszej wiary, o ożywienie naszych wspólnot rodzinnych, które będą wypraszały nam potrzebne właśnie powołania, czyli przewodników na drogach wiary. Bo teraz weźcie pod uwagę taką bardzo prostą rzecz. Pokażcie mi drugiego księdza oprócz księdza Jarosława. Teraz tutaj.
No mówiący te słowa. Tak? I teraz jest pytanie, czy ksiądz Jarosław, gdyby chciał przez konfesjonał dobrze uformować wasze dzisiejsze spowiedzi i formację waszą duchową, to zdąży do północy? No taka jest nasza rzeczywistość. A ksiądz Jarosław by przyjechał do mnie, tak jak wczoraj, by powiedział, no ojcze, podeślij mi kogoś. A ja powiem, Jarek, potrzebny mi jest w Nowej Wsi proboszcz na jutro. I muszę już likwidować jedną placówkę, gdzie był, powiedzmy, proboszcz starszy i jeszcze wikariusz. No to już muszę tego starszego proboszcza znowu zostawić, żeby tego wikariusza zamianować administratorem w tej parafii opustoszałej przez śmierć. I dlatego ja mam 5 kleryków na pierwszym roku, już jest 4, bo jeden już zrezygnował. A powiem jeszcze boleśniejszą rzecz. A w ubiegłym roku przyszło 5, zostało 3 na drugim roku, a jeszcze przed nimi 5 lat studiów. I czy dojdą do święceń? Może nie będę święcił nikogo. A dlaczego boleśniejsza? Bo 3 lata temu przyszło 6. I pytamy się, jaka była reakcja rodziców. Rodzice nie zgadzają się na moje bycie i pójście do seminarium, żeby poświęcić się w kapłaństwo. Na 6 3 słyszało, że rodzice nie wyrażają swojej zgody. Pomimo, że uczestniczą rodzice w życiu Kościoła, ale nie wyrażają zgody, żeby ich syn poszedł do seminarium i przygotowywał się. Dlaczego? Bo mama jedna czy druga powie, boi się. Bo dzisiaj zobacz, synu, co się dzieje, księży, prawda, przeklinają na ulicach albo, prawda, napadają. No bo taka jest rzeczywistość. Taka jest nasza rzeczywistość dzisiaj. Albo marsze równości przez Aleję Najświętszej Marii Panny, żeby zdobyć Jasną Górę, a oni później mówią, że są dyskryminowani, bo nie dopuściliśmy ich do wkroczenia na Jasną Górę. No i widzicie, to są, bym powiedział dzisiaj, bardzo trudne sprawy, które są związane i z polityką, i ze sprawą jakiejś sekularyzacji, ale i walki właśnie z cywilizacją i religią i wiarą chrześcijańską. I to się nie oszukujmy. Dlatego trzeba, żeby te nasze wyspy, tak jak jeszcze raz określam waszą w całą liczbę niemałą wyspę, Żeby troszczyć się o jej kształt wewnętrzny, o pomnożenie wiary, zawierzenia Panu Bogu na wszelkie okoliczności życia, które nas spotykają. Które nas spotykają. Dlatego właśnie za chwilę będziecie modlić się również koronką do miłosierdzia Bożego. Dlatego dzielę się tym, co sam przeżywam. Bo jestem odpowiedzialny teraz i tutaj za ludzi mojej drogi życia, moich księży, moich kleryków, ale również i was, którzy tutaj zjeżdżacie na swoje formacyjne i modlitewne spotkania. Dlatego pomódlmy się teraz razem. Ojcze nasz, któryś jest w niebie, święć się imię Twoje, przyjdź królestwo Twoje, bądź wola Twoja, jako w niebie, tak i na ziemi. Chleba naszego powszedniego daj nam dzisiaj i odpuść nam nasze winy, jako i my odpuszczamy naszym winowajcom. I nie wódź nas na pokuszenie, ale nas zbaw ode złego. Pod Twoją obronę uciekamy się, Święta Boża Rodzicielko, naszymi prośbami racz nie gardzić w potrzebach naszych, ale od wszelakich złych przygód racz nas zawsze wybawiać. Panno chwalebna i błogosławiona, o Pani nasza, orędowniczko nasza, pośredniczko nasza, pocieszycielko nasza, z Synem swoim nas pojednaj, Synowi swojemu nas polecaj, swojemu Synowi nas oddawaj. Święty Andrzeju Apostole, Święty Charbelu, niech imię Pańskie będzie błogosławione. Wspomożenie nasze w imieniu Pana.
Który stworzył niebo i ziemię.
Niech Was błogosławi Bóg Wszechmogący, Ojciec i Syn, i Duch Święty.
Amen.
Z Bogiem i do jutra.
Bardzo, bardzo dziękuję Ojcu diecezji, takie ojcowskie spotkanie i za to, że ksiądz arcybiskup może być pewien. Tu modlimy się za diecezję, za Ciebie, księże arcybiskupie. A dzisiaj całą noc będziemy adorować Najświętszy Sakrament do rana. Są wyznaczeni. Prosząc o powołania w archidiecezji częstochowskiej, w Polsce całej, prosząc za kapłanów, którzy są, aby byli mocni kapłaństwem, miłością do Chrystusa i przede wszystkim za zmarłych też kapłanów. Ksiądz Gach był tu kiedyś u mnie. Ja głosiłem u niego rekolekcję.
I naprawdę też przeżyłem tę jego śmierć. Wiedziałem, z jaką chorobą się borykał. Dlatego całym sercem dziękujemy Tobie, księże arcybiskupie. Jutro o 10 czekamy. Będziemy jutro połączeni w transmisji na żywo już i oglądać będą Włosi, Niemcy, Polacy w różnych, a tych ludzi, a to ksiądz arcybiskup za media odpowiedzialny ewangelizacji, więc myślę, że to jest chyba ten dobry moment.
Słuchajcie, zarówno dzisiaj, jak i jutro mam wyznaczoną taką przestrzeń. Zaraz wam powiem. Jutro jest niedziela, godzina 10.
10. Poświęcenie.
Tak, poświęcenie opłatków na stół wigilijny, spotkanie modlitewne przed mszą świętą i dlatego się bardzo cieszę, że ja tak wchodzę pomiędzy różne przerwy. Tak jak dzisiaj, że dopiero teraz wszyscy dopełnili, no bo była przerwa, a ja przyszedłem niespodziewanie i dlatego zwołałem was wszystkich, a tutaj mówię, że nie uzgodniłem z księdzem Jarosławem, bo on też jest od mediów, że on miał przemawiać minutę, a przedłużył do 3.
Wybaczcie mi, proszę.
Także dobrze, to z Bogiem do jutra. Zostańcie z Bogiem.